Myślę, że skumulowało się wszystkie pechy, jakie mamy do tej pory i to jest w tej rundzie, bo de facto dostaliśmy w ostatniej akcji bramkę i zremisowaliśmy mecz, który można powiedzieć był, był wygrany. Ale mówię, to jest sport. Gratuluję Koronie tego punktu.
Wyszliśmy z zamiarem takim, żeby zagrać wysoko pressingiem, agresywnie, pokazać Wiśle, że, że to jest nasz teren i niestety w pierwszej połowie tego nie zrobiliśmy. I, i za dużo Wisła operowała piłką w środkowej strefie i tak samo w strefie swojej obrony, a na to mieliśmy nie pozwolić. Ta pierwsza połówka dodatkowo jeszcze nam nie wyszła, bo, bo dostaliśmy czerwoną kartkę, wcześniej bramkę i niestety musieliśmy gonić wynik. Wierzyliśmy w to, powiedzieliśmy sobie w szatni, że jeszcze nie wszystko stracone. Najważniejsze to, żeby nie stracić drugiej bramki, a pod koniec zaatakujemy wszystkimi siłami, które mamy, chociaż i po przerwie weszło dwóch bardzo ofensywnych zawodników i, i też dążyliśmy, bo, bo mieliśmy dużo stałych fragmentów, e, nawet strzały były w światło, w światło bramki i wierzyliśmy do końca i, i Bóg nam, nam to wynagrodził, tak można powiedzieć. Zawsze mecze z Wisłą, e, jak znamy z historii, e, dostarczały dramaturgii. No, dzisiaj były trzy czerwone kartki i, i bramka w ostatniej sekundzie, w ostatniej akcji meczu. I na pewno za drugą połowę trzeba pochwalić chłopaków, bo, bo walczyli i był moment, że graliśmy w dziewiątkę i dalej, dalej dążyliśmy do tego, żeby trafić, trafić do bramki Wisły i widocznie to się opłaciło. Dziękuję.